Łapka w górę, subskrybujcie, niech się to rozprzestrzenia. Dziś chciałem powiedzieć na temat, na który niewiele można znaleźć gdziekolwiek, ale na szkoleniach Staga było. E, także ci, co jeździli na szkolenia, a uważali, e, to będą wiedzieli, o co chodzi. Dotrysk benzyny, jak go prawidłowo wykonać w instalacji Stag, w każdej instalacji w zasadzie jak wykonać ten dotrysk benzyny. No i pokażę Wam teraz na przykładzie, mamy tutaj Honda City, która już jest zestrojona na korekty. Jest tutaj korekta po obrotach, jak widać. Mamy podłączony skaner zewnętrzny, na którym skanerze widać, że mamy korektę tutaj, oscyluje w okolicy zera. To auto na benzynie też ma e, taką korektę, więc stroimy zawsze do korekty zastanej benzynowej, o ile ona nam się wydaje, ta korekta odpowiednia, tak? Jeżeli to auto by miało podwyższoną korektę, no my takiego auta na montaż nie przyjmujemy, ponieważ oznacza to, że auto jest niesprawne. Ewentualnie przyjmiemy takie auto warunkowo, mm, naprawiając przedtem usterkę. Mieliśmy takie auta już, naprawiliśmy na przykład niedziałającą sondę lambda, wymieniliśmy, auto działa. Ale nie o tym. Chciałem tutaj powiedzieć parę słów właśnie o dotrysku. Jest korekta, korekta benzynowa, korekta po obrotach. I teraz tak, spójrzmy, mamy korektę zero. I teraz niektórzy robią coś takiego. Udział benzyny. Biorą sobie, zaznaczają, nie? I mówią klientowi, klientowi, zrobię panu dwadzieścia procent dotrysku benzyny, czy tam dziesięć procent dotrysku, to on będzie mało palił. Robimy dziesięć procent dla wolnych obrotów, nie? I teraz zastanówmy się, ile to jest dziesięć procent z trzy przecinek, no trzech milisekund. dziesięć procent z trzech milisekund to jest trzy dziesiąte milisekundy. I teraz proszę bardzo, co się dzieje ze skanerem. Na skanerze widzimy, jak korekta się robi plus dwadzieścia. Tak? Z czego to wynika? Ano wynika to z tego, że z tego czasu wtrysku e, gazowego zabrał nam sterownik gazowy te dziesięć procent benzyny, które miał wtrysnąć sobie czasem wtrysku na benzynie. Ale nie jest w stanie tego zrobić. Nie jest w stanie tego zrobić z takiego powodu, że wtryskiwacz benzynowy też ma swoje ograniczenia, mili Państwo. To nie jest bezpośredni wtrysk na mieszance uwarstwionej, żeby takie czasy wtrysku realizować. Więc ten wtryskiwacz najno-, najnormalniej w świecie się nie otworzy. Teraz zjechałem z korektą do zera, ponieważ wywaliłem korektę yy, udział benzyny, tak? Zlikwidowałem te dziesięć procent. I teraz jest bardzo mądry myk, jak to zrobić ten udział benzyny, żeby silnika nie, nie zajeździć, bo teraz wyobraźcie sobie, że ktoś zrobi, e, zrobił fajną mapę, e, mapę korekt po obrotach, wszystko się zgadza, tak? Tutaj jest do sześciu i pół tysięcy, auto jest wystrojone I zabiera tutaj z tych, e, z tej, z tej, z tej mapy daje udział benzyny. Od pięciu milisekund daje tutaj dziesięć procent. Nie? I tutaj też daje dziesięć procent, czy tam piętnaście procent, nie? A już widziałem coś takiego zrobionego. No i klienta musiałem uświadomić i to zmienić. E, I teraz mamy tak, tutaj zabierze nam pół milisekundy, e, tutaj zabierze nam e, milisekundę, ale wtryskiwacz dalej się nie otworzy, bo on na jedną milisekundę się nie otworzy. Minimalny czas otwarcia takiego wtryskiwacza, jak jest tutaj, to jest półtorej, jeden sześć milisekundy, więc żeby nie ryzykować, powinno być około jeden przecinek osiem milisekundy, bo w tym momencie auto zacznie palić po prostu zawory. Zamiast robić pożytek jakikolwiek, zrobimy więcej szkody niż nam się wydaje, więc wchodzimy sobie na parametry, ustawienia zaawansowane i mamy tutaj taką zakładkę udział benzyny. I na tym udziale benzyny dajemy minimalny czas wtrysku, który nas obchodzi, czyli tutaj to auto gdzieś tak dookoło wyświetliła nam się tutaj informacja, że mapa benzyny zostanie zmodyfikowana i czy mamy kontynuować. Tak, kontynuujemy. Minimalny czas wtrysku benzyny. Jeżeli to ma mieć jakiś sens, to minimalnie te pięć milisekund. Czas dolewania benzyny damy na dwie milisekundy po całości. Tak? I od powiedzmy trzech i pół, czterech tysięcy obrotów, czyli tam, gdzie E G T jest naprawdę wysokie, gdzieś tam po autostradzie będzie klient piłował to auto. I spójrzmy, co teraz nam się dzieje. Jest wyliczona dla każdego czasu wtrysku procentowy udział benzyny, tak? Więc dla pięciu milisekund, żeby na dwie milisekundy się otworzył wtryskiwacz, potrzeba aż czterdzieści procent. Dla sześciu trzydzieści cztery, dla siedmiu dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i tak. W ten sposób powinno to wyglądać. I teraz klient wejdzie w sobie nawet, nie wiem, przez swój program i powie: Matko Boska, czterdzieści procent udziału benzyny. No tak, ale to tak musi być, bo jeżeli mamy tutaj zrobić tak, żeby to miało sens i żeby to działało i nie robiło szkody, to musi być te czterdzieści procent, ponieważ jeżeli zrobimy mniej, to zabierze nam z gazowego, ale z benzynowego nam nie doleje, bo sprzęt na to po prostu nie pozwala. I to trzeba zrozumieć i nie bronić się rękoma i nogami i nie mówić, e, że jest inaczej, ponieważ inaczej nie jest, co przed chwilą na filmie było widać. Z korekty zero jeszcze raz pokażę dla niedowiarków. E, z korekty zero dolewam teraz benzyny. Ciach, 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 ciach. Mamy dziesięć procent. trzy przecinek dziewięć się korekta robi, cztery sześćdziesiąt osiem, dziesięć. Cały czas jest na dziesięć procent korekta. szesnaście, dwadzieścia. Jest za ubogo i check engine na pewno by się zaświecił tutaj w tym momencie. I teraz zobaczymy, przy jakim czasie wtrysku, przy jakim procentowym udziale. Ja obstawiam, że około to będzie dwadzieścia pięć procent. Zacznie nam korekta. Zobaczcie, ja zwiększam udział benzyny, a korekta rośnie. Już mam teraz trzydzieści procent. Korekta jest plus trzydzieści sześć. O. I teraz mamy trzydzieści procent. Dopiero przy trzydziestu procentach zaczął nam się otwierać wtryskiwacz benzynowy. Jest trzydzieści procent. Korekta zaczyna maleć, ale on się i tak nie otwiera w pełni. On zaczyna podrygiwać, jak to mówią. Odkleja się zaledwie. Dajemy mu trzydzieści pięć procent. O. I przy trzydziestu pięciu procentach, dopiero przy trzydziestu pięciu procentach korekta zaczyna nam wracać do zera.